Siemandero, z tej strony Pan Li i w dzisiejszym odcinku nauczę Was, jak efektownie rzucać kartami.
No, już kurwa. Wielki youtuber. Ty weź tu najpierw to ogarnij, przecież burdel jest tutaj. W ogóle jak ty wyglądasz, chłopie? Weź siebie ogarnij, tu ogarnij najpierw se, potem nagrywaj. Ja nie wiem, żeby cię menel YouTube'ów uczył, no. Weź już.
Od razu lepiej. Moi drodzy, idźcie, złapcie karty, ja na Was tutaj poczekam i zaraz przechodzimy do wytłumaczenia, jak efektownie rzucać kartami. Ale zanim to wyjaśnię, możecie się mnie zapytać, panie Li, no ale zaraz, chwila, moment. Po co w ogóle się nauczyć rzucania kartami? Szczerze? Nie mam zielonego pojęcia po co. Możecie się po prostu pochwalić tym rodzicom. A teraz przejdźmy do samego wyjaśnienia. Techniki rzucania kartami, jakiej dzisiaj się nauczymy, to będzie click toss. Jest to technika, która została opisana po raz pierwszy w książce Dan and Dave'a, ale podejrzewam, że już ktoś wcześniej umiał tę technikę, ponieważ jest bardzo taka intuicyjna, prosta, szybka i efektowna. Przejdźmy zatem do samego wytłumaczenia. Złapcie kartę w ten oto sposób i teraz to, do czego dążymy, to do tego, żeby karta znalazła się w takiej oto pozycji. Musimy ją tak jakby położyć na kciuku, natomiast palec wskazujący musi zwinąć się w takiego, można by to powiedzieć, rogala. Jedyne, co nam pozostało, to na sam koniec po prostu wyrzucić tą kartę, pstrykając tym palcem, prostując ten palec wskazujący z całej siły, żeby karta dostała rotacji. To nie jest istotne, czy złapiecie tą kartę tutaj, czy tutaj, ten palec naprawdę z każdej pozycji praktycznie tą kartę jest w stanie wyrzucić. Im mocniej wyrzucicie tą kartę z tego palca, tym mocniej ona leci, a żeby nadać jej jeszcze więcej mocy i jeszcze większą rotację, to możecie dodać taki ruch z nadgarstka i ruch całą ręką. Możecie dodać sam ruch nadgarstka, czyli samym nadgarstkiem poruszyć w ten oto sposób, bądź też dodać ruch z całą dłonią. Mało tego, ta karta może polecieć również do góry, więc możecie ten ruch wykorzystywać do tego, żeby ta karta leciała nie tylko w poziomie, ale również w pionie. Życzę Wam dużo zabawy z rzucaniem kartami w ten oto sposób. Jest to bardzo szybki sposób do nauczenia, a gdybyście chcieli poznać bardziej zaawansowaną technikę rzucania kartami, dzięki której będziecie mogli przecinać marchewki, selery naciowe, wbijać to w puszki czy drewniane rzeczy, no to dajcie mi znać w komentarzu. Będę miał dzięki temu motywację, żeby nagrać dla Was taki kolejny tutorial. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i zasubskrybujcie kanał. Widzimy się w następnym filmie. Pozdro!